Szanowni Państwo, samorządy były, są i mam nadzieję, że będą zawsze jak najbliżej swoich mieszkańców. Realizujemy ich aspiracje, realizujemy ich potrzeby, a jednocześnie jako samorządy nie mamy wpływ na ustawodawcę. Stąd też nasza determinacja, ale i też decyzja o tym, żebyśmy wystartowali w wyborach samorządowych, po to, żeby zmieniać Polskę, po to, żeby Polska była i sam Sejm jako emanacja społeczeństwa, żeby przywrócić tam normalność, żeby Polska była normalna, żeby nie było wojny polsko-polskiej, żeby nie było dwóch wzajemnie zwalczających się plemion. Chcemy wprowadzić normalność w Sejmie. Udowodniliśmy to chociażby w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, w samorządzie wojewódzkim, gdzie województwo dolnośląskie jest jednym z najdynamiczniej rozwijających się regionów, że jesteśmy otwarci na współpracę. Podobnie jest w bardzo wielu, wielu samorządach. Stąd też nasz apel o to, przyłączcie się do nas, pójdźmy razem. Z badań, które były przeprowadzone, z sondaży, wynika, że zapotrzebowanie na ugrupowanie samorządowe sięga powyżej pięciu procent. My szacujemy, że jeżeli stowarzyszenia, bo jesteśmy jedynym, jedyną organizacją w Polsce, która nie ma barw politycznych. Przykład tak dla Polski, które miało reprezentować samorządy, a <clears throat> idzie na listach, a więc idzie razem z Koalicją Obywatelską, powoduje to, że to ugrupowanie zostało upolitycznione i będzie reprezentować interesy partii politycznych. A więc szacujemy sześć do ośmiu procent, jeżeli pójdziemy razem z innymi organizacjami samorządowymi. Ale chciałbym też mocno podkreślić to, że jesteśmy niezwykle otwarci i chcemy, żeby na naszych listach znalazło się bardzo dużo młodych ludzi, żeby połączyć to doświadczenie, jakie mają samorządowcy, z tym entuzjazmem, z brakiem nawet poczucia pewnych barier, po to, żeby, żeby zmieniać Polskę. Zmieniać Polskę, jednocześnie przywracać jej normalność. Zapraszamy wszystkich do pójścia z nami. Zapraszamy Państwa również do tego, żebyście głosowali na bezpartyjnych samorządowców.